Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Pozdrawiam Was serdecznie w ten dzisiejszy czwartek, w pierwsze święto Bożego Narodzenia. Miejcie błogosławiony dzień, błogosławione święta. Niech nowo narodzony nasz Pan Jezus Chrystus Wam zawsze błogosławi, Wam i Waszym rodzinom. Tego Wam życzę. Chcę Wam pokazać piękny, piękne przedstawienie, obraz świętego Jana od Krzyża, karmelity, mistyka, który mówił nam w swoich pismach o miłości Bożej, o miłości Bożej do naszego Pana w naszym życiu. Chciałem Wam pokazać, bo pięknie wygląda to przedstawienie. Jeszcze raz życzę Wam wspaniałych świąt, szczególnie tego pierwszego dzisiaj święta, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia, drodzy widzowie. Bądźcie zawsze szczęśliwi i niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają. Pozdrawiam Was, Piciu. Pa, pa.